Witam ponownie w Zagrajmy w Winter Assault. W dzisiejszym odcinku idziemy dalej. Między odcinkami poprodukowałem <laughs> sobie troszeczkę gwardzistów. Pochowałem tutaj kapłanów maszyny, żeby mi się nie pamiętali, ale zrobiłem wszystkie ulepszenia i moja armia jest gigantyczna.
My devotion is assured.
No, ale zanim oni wszyscy dojdą... O wow, ten psionik, który tak dyszy.
What would you have by the Emperor?
Tak mam całą masę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć oddziałów gwardzistów, no to wygląda. Przy okazji mam też paru komisarzy, których dołączyłem do ogólnej armii. Niektórzy moi gwardziści mają karabiny plazmowe, niektórzy moi gwardziści mają granatniki. Granatniki są o tyle fajne, że podrzucają i robią prawdziwą sieczkę z wrogów, jednakże podrzucenie, jeśli wrogowie lecą i są podrzuceni, to wtedy to się kończy w ten sposób, że niestety nie można ich atakować przez jakiś czas. O, widzicie na przykład teraz i to trochę przedłuża walkę. Dlatego nie lubię podrzucenia ogólnie, ale mimo wszystko się przydaje.
What would you have me do?
Już nie wspominając o tym, że granatniki są po części AOE, czyli Area of Effect. Moja niepowstrzymana armia. W ogóle powinienem nagrywać sam gameplay przed tym, a komentować już po nagraniu, żeby było lepiej mi mówić o różnych rzeczach. W sumie to o czym mógłbym mówić? O rasach Warhammera ogólnie, albo o tym, że na przykład jest sobie Mars, na Marsie są różne takie fabryki imperialne i tam pod Marsem śpi bodajże smok otchłani, nie wiem, czy o tym kiedykolwiek wspominałem, lag. Smok otchłani, który jest jednym z bogów Nekronów. Nekroni są fajni, lubię Nekronów. Oni są taką cichą armią. Bardzo mi się podoba ich ogólny design, że są maszynami i w ogóle. No takie fajne. I mają nawet całkiem fajną armię. Już nie wspominając o tym, że w Dark Crusade są niesamowicie przegięci przez rozdzieracze. A gdyby nie rozdzieracze, to ich armia taka średnia jest w Dark Crusade raczej. No może Monolit jest jeszcze całkiem imba. Monolit jak walnie, to walnie tak po prostu. Pff. Ej, dowództwo piechoty.
Ria.
My devotion is assured by the Emperor.
Naprawdę? To oni jeszcze zdążyli się stworzyć?
I shall see to it personally, sir.
Nawet nie zniszczcie to.
Inspire our men. Victory is assured.
Wy to przejmijcie, ponieważ tak.
Let me inspire our men.
I szczerze powiedziawszy, nie mam już co tutaj niszczyć.
Prove my worth.
Dlatego muszę... Wow, z gwardzistami jest taki problem, że mała ilość gwardzistów jest beznadziejna. Jest to jedna z najgorszych, jedna z gorszych w ogóle jednostek. Ale jeśli jest ich tylu, ilu ja mam, albo troszeczkę mniej, bo jeszcze wchodzą kaskryni i ogryni w taką zwykłą armię, to nawet bolą.
Shall I get started?
<laughs> Oni i ich latarki.
Capturing it was easy. Old green skins. Thought I smelled something.
Naprawdę? Mi orkowie atakują? Serio? Wow. Czy to wygląda trochę, jakby byli nieśmiertelni? To zbyt dobrze nie wygląda. A zobaczmy. Wesprzyj Ultramarines i maszyny? Aha, maszyny imperialne.
Victory!
Dobra, panowie, ładujcie się. Ładujcie się, panowie, ładujcie się. Będzie dobrze.
My devotion is assured.
W sumie to powinienem... Ej, tutaj... Czy oni naprawdę chcą mi zniszczyć wszystko? To by miało nawet sens, ale... Dajcie spokój. Cyk, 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 cyk.
We're on foot from here on in. You called, sir.
Cyk.
Take it at all costs.
Skoro już przy tym jesteśmy.
What is your wish?
What is your wish?
Go, I will walk now. We're under fire!
I will walk now. Now.
Glory to the Emperor! My devotion is assured.
Łańcuch błyskawic, Plox. Te okrzyki psionika.
Where's our fire support?
A na co to ja?
Objective secured. What now? Victory is assured.
Przenoszenie tak gigantycznej armii.
We're on foot from here on in. March. Where is his will needed?
Tak, zdecydowanie.
Let me inspire our men.
Do najszybszych ta podróż nie będzie należeć. Czy to już będą wszystkie moje oddziały? Chyba tak.
W ogóle psionicy to jest temat na w ogóle oddzielną dyskusję. Albo to jakim cudem miliardy miliardów bullshitionów psioników dziennie ginie, by utrzymać imperatora przy życiu.
Eager for action, sir.
I coś tutaj mi tak bardzo niemiło chyba wybuchło w twarz. O, na przykład.
You called, sir.
Czy wy możecie zejść tutaj? W sumie ty.
Take the objective.
Możecie się ruszyć, dziękuję. Przy okazji, czy coś mi zginęło? Tak, wy mi zginęliście, moi plazmiarze. Tak, podzieliłem ich na grupy, jedni są plazma boysami, a inni nie. Wydzieranie już! Naprawdę tylu pancerwałów? Serio?
Capturing it was easy. Take the objective.
No to jest takie pocieszne nawet. A, przy okazji to jest egzekucja, zdolność komisarzy. Komisarze w ogóle w całym Warhammerze są tacy, wiecie, hardzi, jurni i ostrzy. I to jest też odwzorowane w Dawn of Warze, że przyłączony do drużyny komisarz jest w stanie zabić jednego gwardzistę, w ten sposób przywracając morale całemu oddziałowi.
Sir.
Co... Wow, banda burszujów. Która jest o niebo słabsza niż na zabójczym poziomie trudności w Dawn of Warze. No ale tak czy siak. Na czym to ja... A tak, jakim cudem miliony setek bullshitionów, psioników jest w stanie utrzymywać imperatora przy życiu? Jak? Tutaj się bardzo poważnie zastanówcie.
What now? Taking hit! Capturing it was easy.
Gdzie mi... A.
Will be hard.
What? Przejęli moją wieżyczkę z ciężkim bolterem, naprawdę. Oh well. Jak to jest możliwe, że oni mają aż tyle psioników? Skąd oni się biorą? Bo ja rozumiem, że to jest miliardy światów, ale w koniec końców, biorąc pod uwagę wszelką matematykę, to w końcu oni by chyba się skończyli. Możecie z nimi walczyć? Piu, piu.
Is that the best you got?
Burszujów.
My devotion is assured.
Łańcuch błyskawic. Krzyki psionika, takie bezcenne.
What is your wish?
I teraz patrzcie, jak moi kochani gwardziści padają niczym...
Eager for action, sir. Is assured.
Okej! W kupie siła najwidoczniej.
My devotion is assured. Eager for action, sir.
Wy przejmijcie ten punkt.
Take it at all costs.
Normalnie bym nie przejmował punktów, ale... No niestety tutaj przejmowanie punktów oznacza więcej budynków dla mnie, takich jak dowództwo piechoty. Dzięki temu dowództwu piechoty będę mógł się przenieść na drugą stronę w ogóle całej tej szczeliny. Właściwie to tutaj mógłbym chyba przejść, ale gdzie by to mnie zaprowadziło?
Objective secured. What now? You have chosen wisely. Shall I get started? What would you have me do?
Ratatatara.
You called, sir.
Wy.
Go, go, go! Shall I get started?
To jest stosunkowo prosta misja.
Shall I get started? This is it, men. The moment of glory.
Laser gun. The moment of glory.
Look out! Here they come!
Gdzie?
Eager for action, sir.
No pewnie gdzieś z daleka coś tam strzelają. Jej. No zobaczmy. Tru, tu, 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 tru, tu, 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 tu.
We did it, sir.
Więc jeszcze na chwilę wracam do poprzednich. Wiem, że tak trochę jestem rozkojarzony, że mówię o czymś, potem robię bla, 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 potem o czymś dalej mówię,
Objective secured. What now?
ale jakoś tak mi to wychodzi dziwnie.
Double time!
Dlatego łatwiej by mi chyba było mówić, jeśli przygotowałbym sobie temat i ten.
I shall see to it personally, sir. Shall I get started?
Ale chyba nie jest aż tak źle.
Where is his will needed?
I tak należę do jednych z najnudniejszych zagrajmerów, nie, to jest złe słowo.
What is your wish? I stand ready to serve the Emperor.
Let's playerów w całym kraju. Możliwe, że i na świecie.
What would you have me do? I obey without question.
Więc...
What is your wish?
Ej, moje mięcho armatnie, wymień się granatniki.
Eager for action, sir.
Chyba zamiast się pultać po bunkrach, to przejdę sobie dołem.
By the Emperor, it will be done. I obey without question. What would you have me do?
Those chimeras have seen better days, but with some field repairs, they should serve our needs.
Storm them! It shall be so! Shall I get started?
Ej, chimery! Będę miał chimery, będę miał chimery. La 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 la. Widzicie, po to się chowa kapłanów maszyny tutaj. Cyk, cyk, cyk.
Thank you, Machine Spirit, for our safe arrival. I'll take
I am on it.
Taking
care of
We can now use those
hits!
An easy matter for one of my skills.
chimeras to transport our troops unharmed past the fire of those enemy turrets.
It will only take me a moment.
It's every soldier for himself!
I am honored that You require my skill.
Czy możecie mi powiedzieć, kto ginie?
Where is assured?
O wow, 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 wow.
From the Emperor's mouth to my ears, sir.
Cofać, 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 cofać.
Shall I get started? Me is that the best you've got?
Eee.
Sir, what do we do?
Który?
We're under fire! Time for payback!
Czyli tutaj? Gdzie to? A, tutaj.
Thought they broke our backs.
As you wish, so shall it be done.
Jeszcze ty napraw tego. Czy ja będę mógł produkować chimery?
Shall I get started? You called, sir. Eager for action.
Przydałoby mi się...
Chimeras are available. Get them out there and give our men something safe to travel in.
I am honored that you require my skill.
Czy ja mogę dowództwo zmechanizowane? Jak miło. Ale to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Winter Assault. W następnym odcinku wsiądziemy w chimery i przebędziemy tę straszliwą i zdradziecką szczelinę, więc do następnego razu, gwardziści.